Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie MOTO-ZONE.org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu. Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnej już piątej części serii z najlepszymi trikami handlarzy samochodami i motocyklami. W tej serii filmów opowiadam o przekrętach, sztuczkach, trikach czy innych machlojkach, jakimi próbują nas częstować sprzedawcy. Aby tylko wepchnąć nam swój produkt, aby nic czasem przy oględzinach nie wyszło, abyśmy tylko czegoś nie zobaczyli czy usłyszeli. Stara zasada zawsze w modzie, podpicuj, sprzedaj, a potem to nie moja ręka. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich czterech części, to zachęcam Was do obejrzenia, macie je podlinkowane pod filmem. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do filmu. Dwa komplety kluczyków. Jak sami wiecie, każdy ubezpieczyciel w momencie wypełniania wniosku o ubezpieczenie waszego pojazdu zapyta się, ile kluczy posiadacie. Przyjęło się, że powinny być dwa komplety kluczy, no i jeszcze często ma się ten taki klucz serwisowy, coś takiego. Dlaczego w ogóle mówię o kluczykach? Ano dlatego, że jak macie tylko jeden, to ubezpieczyciel może wam odmówić wystawienia polisy na auto czy moto, gdyż uzna, że ten jeden zestaw, którego brakuje, może być w rękach potencjalnego złodzieja. Często też można spotkać się z sytuacją, że posiadając tylko jeden klucz otrzymamy dużo droższe ubezpieczenie naszego pojazdu ze względu właśnie na wysokie ryzyko kradzieżowe. Dlatego też kupujący auto wiedzą, że należy się zawsze pytać o te kluczyki przy zakupie auta czy motocykla. Ale dlatego też sprzedawcy wiedzą, jak ważne jest, aby posiadali dwa. I tu zaczynają się kombinacje, gdyż sprzedający często nie chcą dorabiać do oryginalnego kluczyka drugiego w serwisie, gdzie koszt takiego to może być nierzadko kilkaset złotych, tylko dorabiają sam kluczyk, końcówkę w punkcie dorabiania kluczy, kupują pseudo-oryginalne opakowanie i na niego mówią, że to oczywiście oryginalny kluczyk. Sęk w tym, że tym kluczykiem nie odpalimy samochodu, gdyż jest on niezaprogramowany, niezakodowany. Jest to sam szkielet zrobiony po taniości. Samo dorobienie klucza i kupienie obudowy to często tylko ułamek ceny, jaką trzeba zapłacić za kompletny zakodowany klucz. Dlatego tak ważne jest, abyście dokładnie wypytali się, czy aby na pewno są dwa klucze, czy są oryginalne, czy nawet jak przyjedziemy na miejsce i faktycznie widzimy dwa komplety, to sprawdźmy oba. Z doświadczenia Wam powiem, że sprzedający mówi, że ten drugi komplet kluczy ma rozładowaną baterię, dlatego nie działa. No to otwieramy ten pierwszy, przekładamy baterię i potem próbujemy ponownie otworzyć i odpalić auto. Jak coś nie działa, to wiemy, że po zakupie czeka nas niemały wydatek, a jednocześnie rzuca cień podejrzenia na sprzedającego, że coś kręci od samego początku.
Zmiana silnika. Prohandlarze, ci z najwyższej półki kombinatorstwa, co pozjadali zęby na handlu samochodami i motocyklami, mają w swoim arsenale prawdziwą bazukę. Asa w rękawie, na którym mogą ładnie zarobić. Jak to zrobić, aby zarobić na aucie, które jest ładne z wyglądu, ma mały przebieg na blacie, ale ma zatarty silnik? Właściciel, który sprzedawał taki pojazd, na pewno wie, że naprawa jest bardzo droga, nieopłacalna, stąd też postanowił sprzedać za grosze do komisu. Ale jak pan z komisu na tym zarobi? Ano jest pewien sposób. Pan nieuczciwy handlarz nie będzie przecież robił remontu generalnego, który pochłonie cały jego zarobek. Pan nieuczciwy handlarz kupi sobie rozbitka albo jakiegoś sztrucla z ogromnym przebiegiem, przełoży ten wyeksploatowany silnik, ale działający, do ładnego, pachnącego nowością auta, umyje ten silnik, zaleje uszczelniaczem i wygląda jak oryginalny. I my, przyjeżdżając na oględziny takiego auta, patrzymy na blat, odpalamy, sprawdzamy, czy wszystko dobrze chodzi, myślimy sobie, no trafiłem okazję, przebieg raptem 66 tysięcy kilometrów, cena też atrakcyjna, niższa jak za inne z takim przebiegiem, ale się udało. A potem przy 90 tysiącach strzela rozrząd albo silnik cieknie z każdej uszczelki. Jak się przed tym ustrzec? Po pierwsze, silnik, który ma najechany 50-70 tysięcy, powinien wyglądać jak nowy. No dobra, ale to można umyć. No to nie tylko powinien wyglądać jak nowy, ale i trzymać wszystkie parametry pracy jak nowy. Kupujemy takie auto, to jedźmy na diagnozę komputerową. Niech ktoś nam sprawdzi, czy jest prawidłowe ciśnienie, czy parametry pracy turbo są dobre, czy nie widać nagaru, gdzie go nie powinno być widać przy takim przebiegu. Silnik wyeksploatowany będzie dawał o sobie znać tak samo jak 60-latek przebrany za 20-latka na meczu w piłkę nożną. Wydatek rzędu kilkuset złotych na sprawdzenie jednostki napędowej może nas uratować przed tysiącami złotych na późniejsze remonty. Wstawianie dużych fragmentów nadwozia. Naprawy powypadkowe są szczególnie kosztowne, blacharka i wszystko co z nią związane jest droga. Naprawy niby proste, ale aby to zrobić, trzeba się na tym znać. Często jest tak, że po pewnych niedużych kolizjach naruszona jest konstrukcja pojazdu w takim stopniu, że nie wolno już nim się poruszać po drodze. Jego naprawa jest niemożliwa dostępnymi, legalnymi sposobami lub jest na tyle pracochłonna, że nie opłaca się tego robić. Ale pomysłowość do zarobku easy money od zawsze była mocną stroną pewnej grupy przedsiębiorców. Sytuacja jest podobna jak przy wymianie silnika, tylko że tym razem, aby zarobić, a się nie narobić, to aby naprawić auto po kolizji, które ma cały tył skasowany, kupujemy drugie auto, które ma skasowany przód. Auta nasze tniemy na pół lub 2/3, a autodawca oddaje tylko część, która jest akurat potrzebna. Tym sposobem, mając dwa tanie auta, z których jedno ma bity tył, a drugie ma bity przód, robimy podwójny biznes. Raz, że składamy z dobrych części nowe, ładne auto, które wygląda, jakby wyszło z fabryki. Dwa, pozostałe rzeczy nadające się do sprzedaży na części dodatkowo zwiększają nasz zarobek. I tak tworzone są ulepy. Tak narodził się trend wstawiania ćwiartek czy nawet połówek aut. I teraz, żeby była jasność, jeżeli uszkodzenie samochodu nie dyskwalifikuje go z możliwości naprawy i dalszej jazdy, a naprawa jest kwestią tylko chęci i pieniędzy, to decyzja należy do właściciela.
Jednak co jest ważne, auto po takich naprawach musi spełniać wszystkie normy dotyczące bezpieczeństwa. Wadą tego sposobu jest jednak to, że nie jest to już integralna konstrukcja, tylko połączona. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, na ile można sobie pozwolić na taką ingerencję w obudowę, w szkielet auta. Bo co innego wymiana progów na nowe, czy wstawianie kawałków nadkoli, co innego wymiana połowy szkieletu auta. Czy da się przed tym ustrzec? Ciężko. Na pewno trzeba będzie dokładnie przejechać całe auto czujnikiem lakieru i sprawdzić potencjalne miejsca spawów. Sprawdzić od góry do dołu. W idealnym świecie sprzedawcy by powiedzieli, że miał kolizję, tu jest dosztukowany zderzak i prawe nadkole, ale wszyscy wiemy, że łatwiej i opłacalniej jest zaznaczyć, że auto jest bezwypadkowe, a malowanie wynika z obcierki parkingowej. Dobrym sposobem też jest sprawdzenie geometrii podwozia, co pozwala zobaczyć, czy auto aby na pewno trzyma wszystkie parametry.
A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie czerwony przycisk, dajcie łapkę w górę pod filmem oraz przypominam, że dzięki uprzejmości sklepu MOTO-ZONE.org z Sopotu na hasło Zwyczajny Facet macie 5% zniżki na zamówienia telefoniczne, 5% zniżki na zakupy w sklepie stacjonarnym oraz darmową wysyłkę od 200 zł.
Komputerowa obróbka zdjęć. Tutaj można by się kłócić, czy to jedynie zabieg mający na celu podnieść atrakcyjność i przykuć spojrzenia potencjalnych kupujących, czy to już oszustwo. Wszystko zależy od procesu zaawansowania działań, bo gdy ktoś zwiększy ostrość, rozjaśni obraz, doda trochę nasycenia, to w zasadzie nic złego nie robi. Ot nakłada filtr na to zdjęcie, aby prezentowało się lepiej. Ale jest też druga strona, mroczniejsza strona cyfrowej obróbki zdjęć. No bo wyobraźcie sobie, że wchodzicie na aukcję, bo spodobały wam się zdjęcia, wszystko wygląda ładnie, sprawdzacie, czy może czegoś nie widać już po zdjęciach, jakieś szczeliny, ogniska rdzy, zarysowania, eksploatowana kierownica, boczki siedzeń, nic nie widać, wszystko picobello. Umawiacie się na oględziny, a na miejscu jest zupełnie inne auto, w sensie ten sam model, ale kolor wyblakły, rysy widoczne, rdza wychodzi. Wchodzicie z powrotem w ogłoszenia, a tamtego nie ma. Zawodowi handlarze często posiłkują się profesjonalnymi fotografami, którzy oprócz zrobienia ładnych zdjęć dla motocykla czy samochodu, również usuną wszystkie widoczne wady, wspomniane wcześniej rysy czy rdze, przez nałożenie prostej maski w programie graficznym. Takie kolorowanie wybiega już poza normy nadawania zdjęciu większego nasycenia, gdyż skupia się na konkretnych elementach zdjęcia, przekłamując znacząco rzeczywistość. W takich sytuacjach ważne jest, aby decyzję o kupnie samochodu czy motocykla podejmować po oględzinach, nie na etapie oglądania ogłoszenia. Wiem, że każdy jedzie na oględziny i każdy powie, że dopiero tam decyduje, ale pamiętajcie, że jak już się napalicie na coś na etapie ogłoszenia, to potem będziecie sobie racjonalizować swoją decyzję na miejscu. Po przyjeździe na miejsce wasz wewnętrzny głos będzie wam mówił, że to nie jest to, czego się spodziewaliście, ale nie jest źle, to się wyklepie, to się spoleruje. No w końcu wszystkie auta tak wyglądają, we wszystkich ogłoszeniach oszukują, nie tylko tutaj. Pojechałbym do innego, to by było to samo.
Napiszcie w komentarzu, czy zdarzyło Wam się trafić na takie ogłoszenie, a jeszcze lepiej dajcie znać, czy zdarzyło Wam się właśnie takie usprawiedliwianie samego siebie. Ostatnim punktem na naszej liście jest celowe uszkodzenia. Jeżeli zastanawiacie się, co to takiego może być, to już śpieszę z wytłumaczeniem. Mało który pojazd jest bez wad. Motocykl czy samochód, każdy cierpi na mniejsze czy większe bolączki techniczne, usterki elektroniki, rzeczy, które są do zrobienia mniejszym czy większym nakładem finansowym. Jeżeli ktoś sprzedaje swoje prywatne auto, jest pewien jego stanu, jego wartości, wie, że większość rzeczy jest zrobiona, to nie będzie ukrywał, że trzeba wymienić hamulce czy wahacze, czy że do zrobienia jest nawet sprężarka klimy, bo w ogólnym rozrachunku sprzedaje produkt dobry, za dobrą dla siebie cenę, po prostu wie, co ma. Ale bywa i tak, że nieuczciwi sprzedawcy, aby zamaskować jakąś usterkę, która w naprawie może okazać się kosztowna, uwidaczniają inną lub sami ją nawet tworzą. Podam wam przykłady, które mogą wydawać się przerysowane, ale w naszej rzeczywistości na takie perełki możecie trafić. Przyjeżdżacie na miejsce, sprawdzacie samochód, okazuje się, że klima nie chłodzi, a sprzedawca mówi, że jeszcze wczoraj działało. Zaglądacie pod maskę, a tam dziurawy przewód. O pech! Musiał pęknąć i wyciekł cały czynnik. No cóż, sprzedawca mówi, że upuści wam na wymianę tego przewodu i ponowne nabicie. A w rzeczywistości sedno problemu może być dużo głębsze i może być to uszkodzony cały układ klimatyzacji. Może taka klimatyzacja nie działa już od roku czasu i trzeba by wymienić w zasadzie cały układ, co wiąże się z wydatkiem nawet kilku tysięcy złotych. Albo robicie oględziny samochodu i widzicie, że pali się kontrolka od ABS-u. Sprawdzacie ze sprzedawcą koła i okazuje się, że przewód prowadzący od czujnika ABS w kole jest urwany czy przecięty. Sytuacja podobna, sprzedawca mówi, że upuści na tą naprawę, nawet więcej niż jest warta i że już miał jechać to zrobić, a w rzeczywistości może to być nawet uszkodzony sterownik ABS-u, którego koszt jest kilkukrotnie wyższy niż wymiana takiego czujnika. Takich przykładów można mnożyć i mnożyć, ale to, co jest najgorsze, to to, że jeżeli nie zapłacimy za konkretne sprawdzenie w jakimś porządnym warsztacie, nie podłączymy samochodu pod komputer, nie damy go obejrzeć fachowcowi, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że nie wykryjemy tej głównej usterki. Większość samochodów ma już teraz możliwość sprawdzenia, zdiagnozowania stanu poprzez podłączenie pod komputer. Można odczytać wiele rzeczy, wliczając w to zapisany w kilku miejscach przebieg. W przypadku motocykli wprawne oko mechanika w mig wyłapie, że coś było kombinowane, że coś jest zatentegosowane i od razu na osobności Wam powie, że coś tu w tym motocyklu nie gra i nierówna praca silnika na pewno nie jest wywołana tylko starymi świecami. No i to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę pod filmem. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z innymi filmami na kanale. Szerokości na drodze. Na razie, cześć!